Ja i Świnka, czyli C N E i Prosiaczek. Prezentujemy definicję słowa toster. Cofamy się z historią daleko przed mniej więcej wiek dziewiętnasty, osiemnasty. Kto z was nie brał kromki chleba, nie nadziewał jej, nie nadziewał jej na patyk i nie robił tego nad ogniskiem, dopóki ona się nie zrobiła chrupka, taka brązowiutka, wtedy była smaczna. No właśnie, myślę, że to są podstawy tostowania. Ale przejdźmy do teorii. Toster, przyrząd do opiekania tostów, powstał w schyłku dziewiętnastego wieku, człowieku. Jednak dopiero z upowszechnieniem się prądu elektrycznego coś się stało, kolego i koleżanko. Mówię o grzankach, to jest proste, nie? Dopiero z upowszechnieniem się tego prądu opiekacze zadebiutowały w kuchniach. Uuu, to był przełom. Na początku byłeś dość siermięż-, siermie-, sie-, sie-, siermiężne. Trochę drutów i spirala i nadal wymagały bacznej uwagi, bo przypalały się tylko z jednej strony, więc w odpowiednim momencie trzeba było flip przerzucić, żeby mieć zarumienione z obu stron. Dopiero w dziewięćset dziewiętnastym roku niejaki Charles Strite, Charles Strite, mając dosyć przypalonych grzanek, zbudował urządzenie z sprężyną oraz czasomierzem. No, to była rewolucja, słuchajcie. Odmierzało czas, przypalało ładnie z obu stron, znaczy przypiekało. Właśnie dobrze, że nie przypalało, bo można było ustawić minutnik. Grzanka sama nabierała rumieńców i sama wyskakiwała z opiekacza, gdy została właściwie opieczona. Urządzenie było testowane w sieci restauracji, ta, i uległo ciągłym modyfikacjom. Kto nie lubi złociutkiej grzanki, kiedy masło się rozpuszcza, albo można poczekać i wtedy masło się nie rozpuszcza. Ale i tak najfajniej wrócić do pierwotnych zasad, wziąć ten kijek, ostrugać, wziąć chlebek i posiedzieć nad ogniem, przy ognisku, upiec sobie samemu, do tego kiełbadronek, albo na przykład plasterek sera i to jest grzanka, to jest toasting, to to toasting, to jest toster. Yeah. Pozdrawiam wszystkich tostujących, wszystkich, który, którzy lubią grzanki, którzy lubią tost z kawą, albo tost z konfiturą, yy, z pomarańczy, albo tost, po prostu tost. Tost, sam w sobie, fajne słowo. No, wznoszę teraz nie toast, tylko wznoszę tost. Pozdro.